O nie, jestem tak zestresowany. Czy ja sobie poradzę z dzisiejszym dniem? To jest moje być albo nie być. Mam dzisiaj albo kartkówkę, albo pytanie, które spowoduje, że albo zdam do następnej klasy, albo znowu będę kiblował rok. Mam nadzieję, że ktoś mi pomoże. O nie, tak bardzo nienawidzę matematyki. Dzień dobry, kochani, zajmijcie swoje miejsca. Co to za bałagan? Posprzątajcie natychmiast te kulki papieru. Co tutaj się dzieje? Ach, dzisiaj taki stresujący dzień. Martwimy się wszyscy o Jonathana. Niech on sam martwi się o siebie. Gdyby nie olewał szkoły i wszystkich lekcji, to nie byłoby tej sytuacji. Bardzo się o niego martwimy. Panie profesorze, proszę być dla niego łagodnym. Mamy nadzieję na cały skład tej klasy w kolejnym roku szkolnym. Proszę. Liza, usiądź na miejsce i czekaj na swoją kolej. Ty jesteś bezpieczna, ale przepytanie nie ominie nikogo. Tak, młoda damo, ciebie też nie ominie. Gdzie on jest? Już dawno powinien tu być. Dzień dobry, przepraszam za małe spóźnienie. Dzień dobry, widziałaś gdzieś Jonathana? Tak, jest na korytarzu. Zawołam go. Ej, profesor o ciebie pyta. Co z tobą? Jestem tak zestresowany. Wiesz, że dzisiaj jest moje być albo nie być. Mogę nie zdać do następnej klasy. Pomożemy ci. Spokojnie. Pamiętaj, że to tylko sprawdzian z dodawania. Dasz sobie radę. Ja wiem, że profesor pewnie będzie łaskawy, ale może być na mnie trochę zły, bo zwiałem z ostatniej lekcji, jak miał mnie pytać. Zrozumie, że byłeś zestresowany. Weź swoje notatki i chodź do klasy. Ach, no dobra. Mam tutaj małą ściągę. Może pozwoli mi z niej korzystać. Kolejność wykonywania działań dzisiaj nie będzie ci potrzebna, raczej nie będzie mieszał dodawania z odejmowaniem. Nie martw się, chodź do klasy, wszyscy czekają. Dzień dobry, już jestem. No młody człowieku, już myślałem, że się nie zjawisz. Zostań od razu pod tablicą. Wszyscy siedzimy cicho, nikt nie podpowiada. Proszę uważać, bo będę zwracał uwagę. Och, ale jestem zestresowana. No dobra, obyś dał radę. Jonathan, jesteśmy z tobą. Trzymamy kciuki. Będzie dobrze. Och, ale jestem zestresowany.
Młody człowieku, nagrabiłeś sobie, uciekłeś z kilku lekcji, na ostatniej już miałeś mieć pytanie zaliczające. Ale wiedziałem, że cię to nie ominie. Dzisiaj twoje być albo nie być. Przygotuj się na pierwsze zadanie. Poproszę o wynik tego działania. 2 plus 2, 2 plus 2 to 4, 4 plus 2 to 6, minus 1 to 5. Ojejku, kolejność wykonywania działań. Ale chyba w każdym przypadku będzie tak samo. Wydaje mi się, że będzie to 5. Tak, młody człowieku, pierwsze zadanie zaliczone. Teraz skup się, bo będzie troszkę trudniej. O nie, o nie, o nie, odejmowanie z trzycyfrową liczbą. 121 minus 22. Dobra, może najpierw odejmę 21 od tej stówy, to będzie 100, minus jeszcze 1 to będzie 99. Tak, 99 to jest moja odpowiedź, 99. Dobra, po raz kolejny ci się upiekło. Jeszcze jedno działanie. Sprawdzimy, czy jesteś na tyle przygotowany, żebym mógł dać ci ocenę zaliczającą. Proszę, bądź skupiony. O nie, znowu trzycyfrowe, znowu odejmowanie, a miało być tylko dodawanie. O mój Boże, jak będzie się zbliżała w kolejnym roku tabliczka mnożenia, to ja chyba padnę. Dobra, młody człowieku, jesteś już gotowy? 254 minus 44 to bardzo proste działanie. Zobacz, że czwórka na końcu jest w tym samym miejscu. Odejmij sobie po prostu dziesiątki od piątki, czyli 4 dziesiątki. Ile to będzie? 254 minus 44, to chyba będzie 210. Uwaga, uwaga, czy to jest dobra odpowiedź? Tak, młody człowieku, 210. Siadaj, dostajesz dzisiaj zaliczenie. Brawo, Jonathan, brawo! Brawo, jesteśmy z ciebie mega dumni. Widzisz, mówiłam, że ci się uda. Po co się tak stresowałeś? Dobra, kochani, usiądźcie proszę. Zaraz będziecie musieli zrobić porządek w klasie. Jonathanowi tym razem się upiekło, ale następnym razem nie będę taki łagodny. Och, jak się cieszę, młody, super! Bardzo dobrze ci poszło, a byłeś taki zestresowany. Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. O proszę, kogo my tu mamy? Lekcja już trwa kilkanaście minut, a ty przepraszasz za spóźnienie? Młody, do tablicy. Ale przecież ja już mam zaliczenie. To jest zaliczenie za karę, mój drogi. Takie spóźnianie jest nieakceptowalne. Do tablicy. Dasz radę, ja też sobie poradziłem. Miałem 3 dosyć proste zadania. Tobie na też pewnie pójdzie dobrze. Trzymamy za ciebie kciuki, nie martw się.
Stefan, zapraszam do tablicy. Zapraszam do tablicy, wszyscy siadają na swoje miejsca. Och, ale jestem zestresowany. Proszę o coś łatwego. Bardzo proszę, to jest działanie dla ciebie za spóźnianie. Mnożenie? Przecież tego jeszcze nie przerabialiśmy. Nie przerabialiście, ale jako jedyny zgłosiłeś się na zadanie dla chętnych, które wymagało właśnie działania z mnożeniem. Więc młody człowieku, wykaż się i zobaczmy, czy twoje zainteresowanie było tylko i wyłącznie przypadkowe, czy może jednak coś już liznąłeś w temacie. O matko, ale ja miałem szczęście. Dobrze, że mnie na zaliczenie zapytał tylko o dodawanie i odejmowanie. Jak młody sobie poradzi? Jak to się mnoży? Sam jest sobie winien, sam zgłosił się na zadanie dla chętnych. Myślę, że sobie poradzi. No dobra, 2 razy 2 to chyba będzie 4, 4, ale teraz czy najpierw to z tym, czy najpierw to z tamtym? Nie, tu po prostu 2 razy 2, 4 razy 2, 8! 8, panie profesorze! Wow, młody człowieku, zaimponowałeś mi. No dobra, zadanie dla chętnych zaliczone, możesz siadać. Ej, to mnożenie wcale nie będzie takie trudne. Kiedy będziemy je przerabiać? Myślę, że możemy już zacząć dzisiaj na tej lekcji. Ale jedną lekcję wyciągnijcie z tego wszyscy. Nie spóźniamy się, zawsze jesteśmy przygotowani z bieżącego tematu, a nigdy nie będzie dla Was żadnych nieprzyjemnych niespodzianek. Dzisiaj Jonathan pokazał, że jak się chce, to naprawdę można zaliczyć rok, nawet jeśli się go olewa, ale wiecie, że nigdy nie będę tolerował takiego zachowania. Wiemy, panie profesorze, bardzo dziękujemy, że jest pan dla nas taki łaskawy. No nie wiem, czy łaskawy. Ja już musiałem zrobić zaliczenie z mnożenia, którego jeszcze nie przerabialiśmy. Młody, sam zgłosiłeś się na chętnych na ostatniej lekcji. Dzisiaj będziemy to przerabiać. Darowałbym ci nawet, jeśli byś sobie nie poradził. Chciałem po prostu sprawdzić, czy jesteś choć trochę przygotowany. Ale pan jest śmieszek, ha, ha, ha. Siadajcie, kochani, kontynuujemy lekcję. Pamiętajcie tylko, że nie będę tolerował żadnego spóźniania. Bardzo was lubię mimo wszystko i chciałbym zobaczyć was w całym składzie w kolejnym roku.